Podbity skrobaniem pióra i szeptem uczonego, Midgard przekazał swoje tajemnice tylko Islandii. Okup wydry, włosy Sif, brzemię Graniego. Skaldowie mieli wiele nazw dla złota, ponieważ na Islandii jego obfitość była legendą samą w sobie. Uderzali o świcie, wyskakując z landskipów z toporami o błyszczących ostrzach i tarczami. Islandczycy zawsze karmili orły, pozostawiając po sobie przerażenie. Skarby Islandii były cenniejsze ze względu na sagi opisujące ich zdobycie. O tych, którzy je przejęli, stworzyli, uczynili własnymi.